Teraz miła uroczystość.
Tak,
To właśnie Jasiu występował w koszulce z numerem 9.
Jan Furtok,
I tutaj no, czarował nie tylko
50 lat ostatnio skończone, ależ teraz się
Obchodził niedawno. Uścisk.
z prezesem Jackiem Krysiakiem.
A to prezes. Z tyłu myślałem, że to jakiś kelner podaje mu jakąś tacę, a to jednak nasz prezes.
Nie, to tylko prezes. Także Jan Furtok 50. urodziny, a wczoraj urodziny obchodził też Henryk Górnik.
Z tego może pójść kontra.
Szansa na kontrę.
Dobrze, Zachara.
Gierczak do Zachary. Zachara na prawej stronie, idzie mu na obieg Cholerzyński, ale jest daleko z tyłu. Zachara centruje w pole karne, szansa Rakels nad poprzeczką, ależ spalony przy okazji, ale rewelacyjna wrzutka.
Świetna wrzutka! Ale spalony jeszcze w ogóle, ale ta wrzutka Zachary bardzo dobra. Dalej jak Gieksa bez strzału była, tak Gieksa bez strzału można powiedzieć jest.
Jest, no a to już 21 minuta spotkania się kończy, o której mówiliśmy przed chwilą. Teraz Beliancin strzela z 40 metrów i przełamało ręce Kiełpina, ale złapał.
Dobry strzał i przełamał ręce Kiełpina.
Pierwszy strzał i celny
Seweryn Kiełpin wyszedł i przejął piłkę, ale uwaga, bo znowu Gieksa strzał z dystansu.
strzał. Ależ teraz dziwna interwencja Kiełpina.
Świetnie! Ale świetna interwencja.
On się rzucił, ta piłka, jak on był w powietrzu, jeszcze odbiła mu się od ziemi. Bardzo ładna akcja i ładny strzał.
Wywalczył piłkę jakby gdzieś tam Rakels i znalazł się przy niej Hołota w narożniku pola karnego. Precz z okupantem. Trzeci transparent się pojawia na Blaszoku.
Także na wszystko mają teraz kibice swoje zdanie. Oj, fatalne dośrodkowanie teraz na pierwszego obrońcę, ale to jeszcze rzutka w pole karne taka prostopadła. I Cisse, który cofnął się pod pole karne swoje.
No i odebrał mu piłkę Pitry, niepotrzebnie z tego wystrzelił.
Ładnie Pitry strzela z pierwszej i teraz tak troszeczkę wypluł piłkę Kiełpin po tym strzale.
Niepotrzebnie z tego wystrzelił Przemek Pitry. Tylko poza polem karnym pozostaje Denis Rakels.
I jest wrzutka Sabela nad głową Sabeli, groźnie piłka nad poprzeczką, odbiła się.
Niezła wrzutka. Oj. Dobry strzał z takim kozłem do ziemi przed linią bramkową praktycznie ten kozieł. Mimo wszystko.
Ale teraz wrzutka Rockiego i błąd fatalny, błąd teraz Napierały znowu, który zdjął piłkę Sabeli z rąk. Piłka leciała już prościutko do rąk Sabeli.
I znowu jest jakaś wymiana zdań między Sabelą a Napierałą.
Oj, oj, oj. Oj, ale tak ten Napierała, no to dał teraz powód Sabeli tej akcji wcześniej, żeby ten no, miał pretensje do niego, bo jak można bramkarzowi wybić piłkę?
Ale teraz znowu Beliancin traci piłkę i z tego będzie chyba gol!
Fatalnie, Beliancin, 2 na 1, może być groźnie, sam na sam Radzionków, strzela Cisse, broni Sabela.
Broni Sabela! Sam na sam miał teraz Idrissa Cissé.
Ależ fatalny błąd Beliancina, fatalny. Jest Pitry. Pitry na lewej stronie ma Kaciczaka, podaje do niego, będzie Kaciczak na wysokości pola karnego, w polu karnym Rakels, Hołota i Pitry.
Warto by było zakończyć to strzałem.
Jest dośrodkowanie i będzie Hołota, nie, ale jeszcze Zachara po prawej stronie w polu karnym.
Dobra wrzutka. Jest jeszcze Zachara, uderz to Mateusz!
Zaraz strzela i broni teraz Kiełpin, wybija na róg.
Aj!
Strzał w środek bramki, ale bardzo mocny. Jest Cisse na 30 metrze.
Teraz Cisse.
Cisse podaje na prawą stronę do swojego partnera, jest groźnie pole karne, będzie szansa dla Radzionkowa, jest 1-0 dla Radzionkowa w 43 minucie spotkania.
Ładnie to zrobili. I jest gol. Fatalnie się to wszystko. Cisse asysta. Kto strzelił tą bramkę?
Adam Giesa?
Chyba tak.
Tak to wygląda. Adam Giesa, nasz były zawodnik, zdobywa bramkę w 43 minucie.
Pierwszą wysoko bramkę strzelił Bukowej w Katowicach i jest.
Także no ta fatalna gra musiała się z tym skończyć.
To.
Tak, teraz wracają wszystkie VIPy. Tutaj przed naszymi oczami.
Takie były wypy, można powiedzieć.
Tak, natomiast Ruch Radzionków teraz buduje akcję, no bramka na 2-0 tutaj by już wiadomo jak się skończyło. Ale zobaczymy, może Przemysław Pitry teraz, który jest na lewej stronie na wysokości pola karnego z dwoma rywalami, ale kiwa się i przejdzie, Pitry jest w polu karnym z lewej strony wzdłuż linii.
Aj, blisko, blisko było, żeby ktokolwiek tą piłkę dotknął, tak, wystarczyło ją po prostu dotknąć i...
Aj! Wepchnął do bramki. Siódma minuta spotkania, ale wycofanie piłki teraz do Cholerzyńskiego, jest szansa, jest gol!
Krótko. Aj. Bramka! Jest gol!
1-1!
Kto strzelił tego gola?
Jacek Kowalczyk!
Tak jak mówiłeś!
Tak jest, czyli 1-1, Jacek Kowalczyk strzela bramkę, tak jak w meczu z Szombierkami Bytom.
Nasz bramka kapitana zespołu.
Także warto stoperom iść w to pole karne, bo oni naprawdę wiedzą, jak się bronić, to czasem wiedzą też, jak strzelać. Natomiast teraz właśnie ten Zachara i zobaczymy, to już chyba będzie normalna wrzutka.
Tak, krótko i...
Jest szansa! A i strzelał teraz
Aj, aj. Bardzo bliski szczęścia był Tomasz Hołota.
Hołota, ale trafił prosto w ręce bramkarza.
Prosto w tego Kiełpina, który się po raz kolejny ustawił po prostu świetnie. Że... Za krótko jednak tą piłkę wyrzucił i teraz przejęli piłkę.
Teraz Giesa z dystansu strzela Sabela, oj, tuż obok słupka.
Ależ bliski był Adam Giesa, żeby tutaj zdobyć bramkę.
35 metrów, bardzo dobry strzał. Jest szansa teraz Pitry, z 20 metrów Pitry strzela!
Przyjął świetnie do Pitrego, on uderzy z dystansu.
Kiełpin tym razem Klej.
Znowu prosto w Kiełpina. Ale pierwszy raz złapał piłkę środkowej, ładnie poradził sobie.
Złapał piłkę. No ładnie się uwolnił.
Hołota wbiega w pole karne.
Hołota, narożnik pola karnego strzela technicznie, chciał.
Ładnie, ładnie zakręcił tym strzałem.
Tak, tak, jest podanie na prawą stronę.
Na spalonym był raczej Adam Giesa, uderzy na pewno, bo
Nie ma, jest dośrodkowanie, nie strzał, groźnie, jest 2-1.
jest 2-1. Coś niesamowitego.
Sabela wypluł piłkę, Cisse strzela bramkę na 2-1.
I to znowu Giesa postanowił uderzyć na bramkę.
To Giesa, tak?
Giesa strzelił, no 25.
Nie, nie, 25 numer. To jest Sebastian Radzio.
Sebastian Radzio, nowy nabytek z Widzewa chyba doszedł do drużyny Radzionkowa.
Od 66 minuty spotkania ponownie prowadzi
No i co się dzieje?
No
A to
drużyna Radzionków
i
straszne rzeczy.
ponownie na listę strzelców wpisuje się.
praktycznie z niczego ta bramka. Ale teraz szansa dla Rakelsa. Rakels w polu karnym.
Ale jest Rakels, będzie groźnie, ale ucieknie mu ta piłka.
Rakels z Kiełpinem będzie się kiwał. Jest pusta bramka, zobaczymy.
Jednak ją utrzymał w boisku, pusta bramka, ale już za długo, już wrócili obrońcy, już.
Jest podanie po ziemi.
Aj, gdyby ta piłka doszła teraz do Kierczaka, no to myślę, że trafiłby. To Zachara zgrywał tą piłkę.
A to za... Teraz dośrodkowanie, piłka!
Przeszła Kiełpina, ale teraz niestety nie wpadła do bramki, straciła na impecie, także
Cóż teraz się stało? Tak. Ale chwali Bogowski może teraz dośrodkowanie w pole karne.
niezłe dośrodkowanie. A Jezu!
Jest, ależ odbiła się piłka od Stefańskiego, zamiast ją uderzyć.
Jak tak można po prostu? Zdziwiony w polu karnym napastnik, że mu piłka na głowę wpada.
Że dostaje piłkę na głowę, no dokładnie.
No po prostu niemożliwe rzeczy się dzieją dzisiaj na Bukowej.
Ale Radzionków atakuje, jest na wysokości pola karnego na 16 metr piłka, groźnie będzie, za długo się zbierał do strzału, ale dalej ją ma, druga szansa i tuż obok słupka.
Ale bardzo bliski, a potrzebna była ta bramka, byśmy sobie spokojnie mecz do końca obejrzeli.
No jest, wygonił się chyba ten przeciwnik, było blisko rzutu rożnego, aut na wysokości pola karnego.
Wygonił się, będzie out dla nas na ostatnia akcja.
Ale Rakels oddaje piłkę komuś, nie ma czasu, jest minuta do końca meczu. Rakels zamiast tę piłkę wyrzucić z autu, szybko wznowić grę, oddaje ją do Cholerzyńskiego, który jest 100 metrów od bramki, no to jest po prostu naprawdę.
Biegnie przez pół boiska.
I wrzutka Cholerzyńskiego, no zobaczymy, może jednak coś z tego wyniknie. Jest jeszcze przedłużenie główką, poprzeczka i nie ma dobitka teraz z bliska i łapie Kiełpin w ręce, no przecież już nawet nie wiem, kto strzelał.
Gol! Nie ma poprzeczka! Nie ma gola!
Koniec meczu.
Dziękuję bardzo.
2-1.
Wszystkie nasze braki obnażył w sposób po prostu karygodny.
Zakończyło się pierwsze tegoroczne spotkanie Gwardecji Bukowej.
Gra Gieksy wyglądała i Radzionków te braki obnażył.
Zasłużone zwycięstwo Ruchu Radzionków.
Zakończyło się porażką gospodarzy 1-2.
No my zagraliśmy bardzo słabo, no.
Przypomnę, 43 minuta Adam Giesa, 58 minuta Jacek Kowalczyk i minuta 66 Idrissa Cissé.
To jest, bym powiedział, skandaliczna gra jak na pierwszy mecz w rundzie wiosennej. I czy ta przepracowana zima rzeczywiście była przepracowana?